Cześć, jestem Jarek Jarkowski.
Witam. A ja jestem Wiktor 2012. Prawdziwego imienia nie mówię.
No ja też, dobra. Kurde, dobra, to teraz będziemy ścinać drzewo.
Tak, będziemy ścinać drzewo ręką.
No. Wiktor, jak się twoje konto nazywa? Poinformuj nas.
Moje.
To ale szybko, to tam... Ty chyba zombiaki wyłączyłeś, jeżeli tak. Potwory wyłączyłeś.
Nie.
Czemu się nie spełnił?
Bo jest dzień. Niedawno zrobiłem.
Ale noc, bo kiedy pada deszcz też jest...
Nie, nie spełnią się.
Też... Kurde, szybko, rób, nie wiem, po kilofie, nie wiem, po co tam.
Jak pada. No, no, no. Poczekaj, tylko wezmę.
Poczekaj, to ja wezmę tą skrzynkę początkową, ja ją wezmę, ja!
Ja wezmę. Ja wezmę.
Ja chcę ci ją wziąć.
Mam ją.
To ja może, to ty się znasz, jak robić tamte rzeczy?
No, mniej więcej.
To chodź, ja wiem, gdzie zacznijmy, chodź.
Poczekaj, najpierw ten.
Ja ci wykopię, weź zejdź, ja ci wykopię tą 3 na 3, tą dziurę.
Mam.
Daj mi lód i lawę. Nie, to trzeba...
Nie na powierzchni.
Czemu?
Gościu, creepery ją wysadzą.
A, no też racja. Dlaczego mi daj kilof lub łopatę i ja ci wykopię.
Dobra, rób craftinga. Masz drewno?
Nie mam właśnie. Poczekaj, ja gdzieś zasadzę drzewo.
Dobra. Dobra, poczekaj, nie, ale jakby co ja już tutaj zrobiłem. O, mam kilof, robię dla ciebie. Czekaj.
Okej. Ale zasadzę drzewo tak wysoko, żeby zombiaki tam nie doszły. Bo nie chcę.
Nie, nie, na razie zostaw tą sadzonkę.
Ja się posadziłem, mam jeszcze jedną.
Albo dobra, dobra. To zostaw jedną, na wszelki wypadek. Creepery są nieprzewidywalne. Ej, chodź tu na dół.
Poczekaj, tu robię.
Kilof ci leży.
Okej, ile po kilof? Daj mi ten kilof, bo ja chcę kopać. Bo ja kilofać chcę i sobie wykopię węgiel.
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj tylko.
Ja węgiel kopię.
Jak go weźmiesz, to chodź tutaj.
Bo chcę expa mieć.
Tutaj. Zadomowimy się tutaj.
Okej.
Będziemy mieli bunkier na noc.
Ty, ale pamiętasz, kiedy próbowaliśmy ten pierwszy raz nagrać i jaka to była masakra?
No.
Strzał w pupie, headshot i tamte. To kopiemy, kopiemy węgiel.
No.
Kopiemy, kopiemy.
No, ale jak go wykopiesz, no to chodź tutaj do mnie. Tutaj będziemy mieli mieszkanko.
Ja mam tutaj fajną dziurę, ale okej.
Tutaj będziemy mieli mieszkanko. Mam fajne miejsce.
Okej, to do ciebie biegnę, może cię znajdę.
Tutaj.
Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie ty?
Tu, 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 tu.
A, tu są jakieś kamienie, okej. Widzę cię. O Jezus, sam się walnę.
Tutaj kopiemy dziurkę.
Ej, ale trzeba na początku chyba zrobić węgiel. Mam węgiel, damy ci. Masz węgiel.
No, ja się znam na takich różnych sprawach.
Czyli to ja może takie coś zrobię, będzie prościej, żeby nas nie zabili.
No, szkielety będą mogły strzelać, ale wtedy zamontuję. A wiesz co? Postawiłbym tutaj ludelę. Nie.
Nie dawaj ludu, nie dawaj lodu.
Wiem.
Byśmy stracili i byśmy nie mieli kobla.
To było głupie.
No byśmy mieli kobla, ale byłoby ciężej.
Nie, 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 czekaj. Dobra, dobra. O, sorry.
Okej, ale mam lagi, ale dobra. O! Ty kurde.
Zakopiemy się tutaj.
Czekaj, ja mam pomysł, jak to zrobić. Nie! Po prostu dach zrób. Tutaj możemy dalej kopać, tylko dach.
No racja. Nie mogłeś wejść. A dobra, już nic.
On to już zrób dach, Jezu, kopiemy dalej.
Na razie odkopimy to. Nie ma żadnej nocy. Jest dzień.
A ja wolę się podkopać, bo jeszcze nam wbi... No skąd wiesz? Ale czemu nam nie działa? Przecież w nocy podobno potwory mają działać.
No.
No i czemu nie działają?
Bo jeszcze nie ma nocy.
Ale w deszcz też działa, rozumiesz?
Nie, nie respią się w dzień.
Ale w deszcz się rekspią. Poczekaj.
Właśnie nie respią się.
Kurde!
Próbuję ci to wytłumaczyć. Nie respią się w deszcz.
Mama, szybko! Dobra. Ty otwórz! Dobra, gramy.
Jakby co, nie, one się nie respią w deszczu, tylko zostają w deszczu, nie palą się.
No też. Dobra, to co? Tu, dobrze, na razie mam dobrze. Może by jakiś crafting byś postawił.
Tylko jakby creeper nam wpadł do środka, to by było kiepsko.
Koniec. No, to dawaj, nie, lepiej tego kamienia tu nie postawię, tylko dirta. Żeby prościej było wchodzić.
Ej, poczekaj. Poszerzę trochę mieszkanie. Bo tutaj kopałeś węgiel.
No.
Dobudujemy tę jedną ścianę. I już. I tutaj mam pochodnie. 3. Ze spawna.
Bo ci, nie, bo ci też dałem węgiel. Może weź go.
Ale nie, jeszcze nie zrobiłem.
Aha. Ej.
Czekaj. Po co to? A, dobra.
Ej, weź ustaw kobla, ja tu sobie z niego schody, będzie fajniej. Pata to. Dobra, to ja, daj, postaw jakiś crafting. Ja ci dałem, ty zebrałeś to weź jakiś postaw.
Dobra, crafting mam przy sobie. No, nie rób nowego, bo to...
Czekaj, to ja może, ty chodź.
Mi się kończy kilof już.
Mi też.
Jest na czerwono mój już.
Mój też. O dobra, poczekaj. Mam pomysł, co zrobić. Tutaj będzie mój pokoik. Idź od mojego pokoiku.
Nie, na razie nie robimy takie pokoik, pokoik.
Jak to pokoik? Mieć swój własny, złaś.
Zostaw na razie, po co ci pokoik?
Żebym miał swój własny. No dobra, idź swój kąt i tam sobie pokoik. Mój jest pokoik, mój najlepszy.
Mój najlepszy, rozumiesz? Ma być najlepszy. Jeśli nie będzie najlepszy, to będzie źle.
No dobra, skoro ty masz sobie ten, to ja też będę miał sobie ten.
Mieć taki sam jak ja. Żeby nie było, że ty masz większy. Ej, jabłko jest, jabłko, jabłko!
To sobie weź.
Będę zdrowy, nie jak ty. Mam straszne lagi.
Mam kamienny kilofek.
Okej, jak się twoje konto nazywa na YouTube?
A po co chcesz?
Żeby ludzie weszli na twoją perspektywę.
Już ci mówię. Wiktor... Poczekaj, Wiktor Grzeski.
O. Okej. Tu, tu, tu.
Oby obejrzało to 20 osób. Nie mów dlaczego.
Ja mam 61 wyświetleń.
No, ale nie mów dlaczego.
Dlaczego? No weź powiedz.
No,